Czy jesteśmy świadkami wybuchu kolejnej afery? Wiele na to wskazuje. Pamiętamy, że są w obozie władzy ludzie, którzy zagrali w kampanii wyborczej informacjami niejawnymi, udostępnianymi w bardzo intymnych i bardzo tajnych ankietach wypełnianych w celu uzyskania na przykład certyfikatu dostępu do informacji niejawnych. To z tamtych akt, wiemy to doskonale, pochodziły rzucone przez rządowe media materiały o kawalerce pana Jerzego. To tam szukano haków na profesora Sławomira Cenckiewicza. Były to bardzo poważne przestępstwa, które kiedyś, mam nadzieję, będą osądzone. Ale były to także bardzo brutalne uderzenia w zaufanie obywateli, w tym osób publicznych do instytucji, w tym służb specjalnych własnego państwa. Kto dziś będzie w ich obliczu szczery, po tym jak ludzie Tuska przekształcili je w służby polityczne? Z naszych informacji wynika, że w walkę polityczną obóz rządzący wciąga także Służbę Ochrony Państwa. Doświadczeni politycy, z którymi rozmawialiśmy, są wstrząśnięci poważnymi poszlakami, że informacje uzyskiwane przez SOP